Dzień dobry moi drodzy, ja jestem Kairos i witam was już w drugim, takim luźnym materiale i po raz drugi w polskiej grze. Tym razem na celowniku będzie Rustler, nazywany również Grand Theft Horse. Polski tytuł, jak już wspomniałem, bardzo przypominający stare odsłony GTA i twórcy tego nie ukrywają. Również i kopię tej gry otrzymałem za darmo, myślę, że to jest warte wspomnienia. Także sądzę, że taki luźny odcinek oczywiście możemy z tym polecić, zobaczyć, czym to się je. Gierka swego czasu miała zbiórkę na Kickstarterze i z tego co zauważyłem, to nawet grubo ponad swój próg zebrali środków, więc prawdopodobnie tytuł powstanie, ale jak widzicie, prawdopodobnie w prawym dolnym rogu wciąż to jest alfa, jest to dosyć wczesna alfa, stąd też myślę, że jak najbardziej taką pokazówkę możemy sobie razem zrobić, nie? Szczególnie, że wiadomo, dobre, bo polskie, trzeba polskich deweloperów wspierać, bo może będziemy mieli nowego Techlanda kiedyś, ewentualnie CD Projekt Red, wiecie, jakaś trzecia firma może do tej wielkiej dwójki dołączy. <laughs> Zobaczymy, przekonamy się. Tymczasem ja odpalę sobie nową grę. Moi drodzy, warto jest jeszcze wspomnienia to, że gierka jest w rzucie izometrycznym, tak jak wspomniałem, jak stare odsłony GTA. Jest to dodatkowo ciekawe na pewien sposób, ale to prawdopodobnie szczegóły już w trakcie gierki sobie omówimy.
Look, if there was a lowborn guy named Guy, and he would be the toughest medieval motherfucker, making trouble with his homie buddy, would you want to hear his story? Or just kick some ass, yo? His head is bald, eyes are red, he's always staring so cold, and for a pouch of coins, he chose his sellers very hard of gold. He never speaks a lot to others, always weighing his words, and he doesn't give a sheath. He's quick to kick you to the curb. What a low-born peasant, making his own presence, but it might go unpleasant, so watch for his very presence. Make haste, my friends, better give him a quest. He's a rustler, that's a fact, so robbing's what he does best.
Naprawdę nie mam pojęcia, <laughs> jak to skomentować. Świetny wstęp. <laughs> Wygląda to, że zrobiłem okropny bałagan, kiedy byłem pijany. No i chłopa boli głowa. Już zaczynamy gierkę. Okej, załapałeś. Po prostu się przejdź. Okej, wspaniały samouczek, jak generalnie tak gierka działa. WASD sobie chodzimy. Jak wspomniałem, rzut izometryczny. <laughs> Potrzebuję troszeczkę alkoholu. <laughs> Jednego łyka albo pięciu. Dlaczego to jest tak głośno? Ja nie wiem, kolego, może że jesteś napruty, nie? <laughs> W ogóle, patrzcie na tego to i to ja, jaka tutaj smuga. <laughs> O nie. Pozostaje pytanie, czy ktoś zaczął tutaj żygać, ewentualnie jeszcze robić dwójkę i, nie wiem, szedł do tojtojka? <laughs> Tutaj do tego latrynki, czy z latrynki tak wylazł i po prostu, wiecie, wybuchnął.
Sami już pewnie widzicie, że kompletnie poważnego klimatu tutaj gangsterskiego jak w GTA raczej nie uświadczymy. Trudno mi ocenić, czy to jest dobrze, że naprawdę z jajem jest podejście do tematu, czy też nie, <laughs> ale trudno jeszcze też po takiej alfie ocenić. Płotka, <laughs> czemu żeś wlazła na dach? No co, <laughs> o co chodzi? Nie wiem, trudno mi naprawdę cokolwiek jeszcze powiedzieć, ale dobra, bierzemy sobie butelkę. Chlejemy alkohol, bardzo fajnie. Tutaj jesteś, głupcze, myślisz, że wsadzenie krowy na dachu jest śmieszne? Pokażę ci, co jest śmieszne. <laughs> Nawet nie masz pojęcia, jak głośno wykrzyczałeś swoją śmiercionośną sentencję. No, że co, gościu będzie teraz łamany, tak? O to chodzi. Swoje życzenie śmierci, może tak, okej. Prawym przyciskiem myszy się blokuje. I co, i teraz prawym, przepraszam, i lewym będę teraz ciosy wyprowadzał, prawym się blokuje, tak, nie wiem, czy nie powiedziałem inaczej. O, chłopie, czekaj, bo jak przytrzymam mocniej, o, to się zamachnę i ci walnę. Okej, z piąchy, potężniej. No, kumpel, dobra, patrz, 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 no co uciekasz? Chłopie, patrz, patrz, patrz. Ale żeś dostał bułę. <laughs> Dobra, leż, już. Fajny tutorial, od razu musimy komuś w pierdziel spuścić. To mi się podoba. Dobrze, dobrze, przepraszam. <laughs> Krowa lubi tam być, tak czy siak. Cholera, spóźnię się na spotkanie z szefem. <laughs> No świetnie. No po prostu świetnie. Naciśnij F, żeby dosiąść konia. Albo... Or pay respect. <laughs> Ojeju, naśmiewanie się z Call of Duty, tak. Cały czat pisze teraz F. Gdyby to był strumyk, to bym bardzo prosił o to. Chłop, co na dachu jeszcze leży. Nie, nie, a ten co się jeszcze pruje? Gościu, mam cię tutaj sprzątnąć jakoś? O tak, średniowiecze pełną parą. Tak jak je zapamiętałem. <laughs> Obrysowali konia i faceta, nie? <laughs> Zgon zaliczony. Potężny. Chciałem tutaj znaleźć jakąś broń właściwie. Jakiegoś baseballa, coś w ten deseń. Ewentualnie jakąś zbrojkę. Coś musi być w ten deseń zrobione, musi być na bank. O, bo generalnie, patrzcie, tutaj mamy strzałeczkę, która mnie chyba prowadzi do celu. Aha, żeby sobie na koniu usiąść. O, mamy barda. Halo, pan Bard, możemy ci dać kasę? Czekaj, jak cię tutaj... Nie chcę cię połamać. O, wydałem 10 sztuk złota i chłop będzie tam teraz chodził i mi grywał? Ale kozak totalny, mamy własny soundtrack w gierce. Własnego jaskra, siema. O, idealnie się to komponuje, żeby gościowi jeszcze w pierdzie spuścić na środku drogi, żeby mi tylko policja nie zaczęła dokuczać. Straż miejska z Khorinis, przykładowo. Chłopie, wstaniesz jeszcze, czy też nie? Chłop chyba nie wstanie, a mogę swojego barda uszkodzić? <laughs> Jasna sprawa, że mogę. Okej, teraz ja sobie pogram. Babeczko, ty się pchasz w gips, nie?
Dobra, nie będziemy żygać, pan kolega. I co, teraz udajemy się do miasta, tak? Uuu, ej, ładnie to wygląda, nie? <laughs> Po prawej stronie mapy. Tutaj będą smoki. Nie, tutaj będzie wersja beta. Jestem ciekaw, nie? Kiedy generalnie mogliby taką wprowadzić. Z tego, co patrzyłem na Steamie, to wersja... Czy też inaczej, jeden z ważniejszych update'ów do tej gierki ostatnio był wydany jakoś pod koniec lutego, także no, prace nad tą gierką ruszają, ale coś obawiam się, że to jest jeden z tych <laughs> tytułów, dlaczego na murze jest graffiti, o mój Boże, że to jest <laughs> i przejścia dla pieszych i skrzyżowania, o nie, potrąciłem jeszcze chłopa. Anyway guys, pewnie jeszcze będziemy musieli troszeczkę poczekać, nie, zanim takie update'y wyjdą, bo takie gierki lubią być po prostu długo i to bardzo długo tworzone, a tutaj chyba jakaś broń leży, o ja to chcę podnieść, tak fajnie mi tutaj się kręci wokół jak w GTA. Poważnie, to jest patyk. <laughs> Poważnie, to jest patyk, o mój Boże. Chcę kogoś połamać patykiem. O, ty będziesz dobry, konia ci połamię. Skoro w GTA szło rozwalać samochody, to dlaczego by tutaj w średniowiecznym GTA nie szło rozwalać koni? Prawda, kumpel? Co interesujące, mamy w ogóle jeszcze ten pasek żółty przy brońce i punktach zdrowia. Przy okazji mi się tutaj tego główka jakby rycerza pojawiła, to chyba będzie stopień ścigania, że nam policja będzie dokuczać. W każdym razie ten pomarańczowy jakby wskaźnik właśnie staminę symbolizował. Fajna sprawa generalnie. Co tam, kumpel? O, no można się zmęczyć, można się troszeczkę zmęczyć. Pieprzyć króla. <laughs> +1, ale zatrzymałem się tutaj bardziej, żeby sobie wziąć tarczę. Czy ja mam tarczę i patyk teraz? O matko jedyna, czuję się po prostu, jakbym grał jakiegoś Risena. <laughs> Poważnie, pierwsze skojarzenie. I inna kanciasta drewniana gra od Piranha Bytes, naszych twórców Gothica. Ojeju, a tutaj mamy parking dla koni, to wspaniale po prostu się tworzy. <laughs> Bo to nie wiem, czy mi się kojarzy, ale chyba w Risenie też mogliśmy mieć tarczę i patyk, coś takiego było, nie wiem. Niech mnie ktoś poprawi, jeśli się mylę, ale może ja rzeczywiście w końcu polecę tego szefa pogadać, nie? Za robotą. Siema kumpel, ja do pracy. W porządku zatem. Bardzo mi się podobają proste zadania oraz proste misje, ale żeby od razu konie kraść? A, no tak, w końcu gramy tutaj tym średniowiecznym rozbójnikiem, więc normalna sprawa, nie? Że będziemy tutaj takim ancymonkiem zakłócającym spokój, ciszę, a przy okazji wymordujemy sobie pół miasta, no bo dlaczego by nie, kto nam zabroni?
No kurczaki, to troszeczkę trzeba na koniec mapy się udać, tam gdzie jest most do wersji beta mapy. Z porządku, zatem możemy się koło lasku tutaj poprzechadzać troszeczkę, jakąś kryjówkę bandytów przy okazji znaleźć. Ewentualnie kuszę. <laughs> Hahaha, no, this is where the fun begin, nie? <laughs> Kurczę, 12 amunicji, jeszcze 12 naboi. Ej, wspaniale, nie? To mi się podoba, mega. Dobra, możemy jechać koniem i strzelać z kuszy. A to by było dobre na pewien sposób, ale też pewnie trudne w wykonaniu praktycznym. Mieczyk do podniesienia? Oni mnie zdecydowanie tutaj rozpieszczają zbyt bardzo. No, strzelaj do Polaka. Fajen, podoba mi się, lubię bardzo. <laughs> Nie ma nic piękniejszego niż bełt wystrzelony z kuszy. Oj, naprawdę byczki, naprawdę nie ma nic lepszego. No i rzeczywiście przejście graniczne się... Co to za prezencik? Zaraz, zaraz, zaraz. Tu jest pan strażnik, czekajcie, nacelujemy sobie, bo już tak wyhaczyłem, że trzeba celować prawym przyciskiem myszy, bo jeżeli od razu postanowimy strzelić, to bełt może polecieć w niefajną stronę, czekajcie, dobra, mam celownik na facecie. <laughs> No i po nim! A już mam dwie główki ścigania, prawie jak gwiazdki, ja chcę ten prezencik dorwać. Nie dostanę prezenciku, a może w niego strzelę. <gasps> O nie, policja mi dokucza! Już przestała. <laughs> Dobra, o co chodzi? Trzeba w to strzelić? Jakiś easter egg się pojawi? Kurczaki, no nie za bardzo. A szkoda, a szkoda. Kurde, i teraz będzie gracza zastanawiać, co to może być, kurczaki, ale dobra. Czekajcie, tutaj mamy kunia do kradzieży, możemy wziąć patyk, możemy wziąć jeszcze miecz. Kurde, co za woj... O, chodź tu kumpel, przetestujemy. Fajnie, w sumie, przyznam szczerze, że całkiem sympatyczna gra. Nie wiem, czy... Ej, to mój koń! Nie wiem, jak ma go przetłumaczyć. <laughs> Już nie. O nie! Rzeczywiście, policja nam dokucza. <laughs> Helikoptery za nami wysłali. Na koniach, jeszcze te sygnały. Możemy się bić jak kawalerzyści? O nie! Oberwał jeszcze niewinny cywil. Co się dzieje? <laughs> Ale chciałem, moi drodzy, dokończyć tego generalnie wątek, że tak to wam powiem. O, co jest? Kurde! Tylko mi tego konia. Co? Gościu, czemu mi tego konia zacząłeś bić? Właśnie, może w końcu dokończę. Mamy tutaj w tej gierce przedstawiony dosyć komediowy klimat. Nie ukrywajmy, że tutaj powaga jakaś średniowieczna nie jest wybitnie zachowana. Pozostaje pytanie, czy to rzeczywiście się sprzeda dobrze. U, kurde, mam mało HP. Lepiej uważać. Nie! Czekajcie, co to za techno? Ty, gościu, grasz takie techno? Dobra, czekaj, stary. Idziesz ze mną. Czy to jest przeklęty pancerz płytowy? Wygląda jak pancerz płytowy, w każdym razie jest to na pewno zbroja, która zmieniła nam wygląd postaci. Okej, podoba mi się. Urocze. Naciskanie tab powoduje takie fajne dźwięki.
Mam wątpliwości co do klimatu tej gry. Oj, naprawdę mam wątpliwości. Niebo jest kłamstwem. O, <laughs> ja się popłaczę chyba dzisiaj. Chociaż albo zrobią tę grę absurdalnie głupią, jak <laughs> jest to zaprezentowane dotychczas i to może być aż takie właśnie głupie, że aż się dobrze przyjmie i sprzeda, albo mogą prowadzić w poważny klimat, ale sądząc po tym, co jest w Alfie, może lepiej już nie, może lepiej, żeby ta niedorzeczność, jaka tutaj jest, póki co, <laughs> została zachowana. Może to rzeczywiście cały urok tej grze nadaje. Możecie dać znać, co wy uważacie do tej pory, ale no... Żarty o kupie, żarty o kupie. Zawsze śmieszne. <laughs> Tutaj się pozytywnie zaskoczyłem, że nas koń możesz rzucić, ale mimo wszystko, jak na taką dosyć wczesną alfę, gra wygląda naprawdę fajnie, nie? Jestem tylko ciekaw, jak fabularnie, nie? Do jakiego momentu jest ta gierka przygotowana? Może nam się jeszcze uda przekonać. Koń jest kradziony, spitalamy jak najprędzej. Ojej, tam był mieczyk, a ja mieczyka znowu nie podniosłem. Czy mogę najechać koniem na mieczyk? Chyba... O, nie mogę najechać koniem na mieczyk. Proszę mi nie dokuczać. Proszę mi nie dokuczać. Nie mam bełtu załadowanego, cholera by to. Dobra. Połamiemy was w klasyczny sposób, a przecież postaram się. O nie, mój Bart przyszedł za mną! <laughs> A ja myślałem, że go zgubiłem w mieście. Chłop cały czas za mną szedł. Całą tę drogę. <laughs> Nieźle. Po raz kolejny się pozytywnie zaskoczyłem. Siadł jeszcze ze mną! Co się dzieje? Ale to jest dobre. <laughs> To jest naprawdę na pewien sposób ciekawe. Czekajcie, bo tutaj jest jeszcze tego. Okej, ty mi dajesz tutaj soundtrack. Tutaj jest list gończy. Rzeczywiście mi pościg spadł o jeden. Nice. To jeszcze was trzeba tylko połamać. No i pościg 2 wrócił. Nie, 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 nie! Cholera, znowu! Dobra, dobra, teraz speedrun jest robiony. O, kurczaczki, czy to wujek sam? W średniowiecznej wersji? Chcemy cię w armii króla, albo pierdolić króla. Co kto woli, możemy też pierdolić beczki. Fajne, takie smaczki <laughs> akurat lubię. Szybko, szybko, szybciutko teraz uciec policji i przemalować kunia, tak? Czekajcie, gdzie to muszę jechać? O, dobra, dobra, dobra. Teraz już odbić, tak, dokładnie, tę stronę cały czas prosto i powinienem bezpiecznie dotrzeć na miejsce. Chyba mnie jeszcze nie gonią, chyba mnie jeszcze nie znaleźli. O, dobra, to będzie tutaj, tak? Rzeczywiście, coś jest ciekawego. Pimp a horse. <laughs> Wygląda śmiesznie. Wow, to było szybkie. No problem, nie ma problemu. Jeżeli zgubisz za każdego ze strażników, przyjdź do nas. Okej, wszystkim się zajmą, fajnie, fajnie. Koń przemalowany za 10 sztuk złota. <laughs> Nie było to drogie. Czyli co, możemy teraz przynieść skradzionego <laughs> konia do naszego kumpla. Halo, halo, gdzie tutaj jest mój kumpel? Tu jest mój kumpel gdzieś, dobra. Tu będzie ta chata? O, tu będzie garaż. Misja normalnie jak z GTA San Andreas, nie? Co z Ryderem żeśmy furgonetką potem do garażu jechali po okradzeniu gościunia z broniek. Ach, pamiętna misja. Co tam, kumpel, mi powiesz?
Idź do domu, zapisz grę. Dobra, kumpel, podoba mi się ten pomysł. Co nie? Że jutro będą jakieś dalsze wydarzenia. O, nasza chata tutaj jest, spoko. Stop right there, criminal scum. Nie, to jest chyba nasza matka, nie? Nam dokucza. Plowing cart. Czekajcie, to wózek trzeba wziąć, tak? A, czaję, za siebie będziemy teraz jeszcze robić. O mój Boże, przemyśleli wszystko naprawdę, tak? Będziemy orać ziemię. O kurcze, o kurcze, nawet progresik rośnie. <laughs> To nieźle. A możemy jakiś wzorek namalować? Kółeczko. A wy co myśleliście, że namaluję niby? <laughs> Idź do domu i zapisz grę. Teraz naprawdę. <laughs> Okej, dziękuję gro za tę wspaniałą informację. Matka już krzyczeć nie będzie, mogę pograć już w komputer? Ja mam nadzieję. <laughs> O nie, ta muzyczka. GTA referencja jest silna. O, patyk podniosłem. Gościu, co mi pod chatą grasz od samego dnia? Kuźwa chłopie. Bardzo podobały mi się teraz jeszcze odkryte możliwości na mapie. Albo idziemy do naszego domku, ewentualnie mamy tutaj misję z tym gościuniem. Nawet jakaś pięść jest pokazana na mapie. Generalnie widzę, że jest tutaj co robić i tak teoretycznie zgaduję, że może rzeczywiście jest tutaj treści na godzinę, dwie gry. Ale wydaje mi się, że taka krótka pokazówka będzie, moi drodzy, jak najbardziej optymalna. Póki co tutaj w Rustlerze nam się udało, czy też mi wam zaprezentować. Możecie dać jakąś opinię w swoich komentarzach, tak? Oczywiście, klasycznie. Gierka może warta zainteresowania jeszcze w przyszłości, ewentualnie, o, nowa kusza, na jakimś strumyku już, żeby ją ograć. Tak mam też świadomość tego, że wiecie, graliśmy sobie w tego Drug Dealer Simulator, ale to daje teraz szansę różnym rodzajom tytułów, żebyśmy razem mogli sobie ewentualnie wybrać w przyszłości co dalej, wiecie, czy tytuł X na strumyk, a tytuł Y w ramach serii, bo już widzę tutaj kilka głosów było, żeby właśnie tych naszego Drug Dealera Simulator polecić na seryjkę. Myślę, że to nie byłby głupi pomysł, a taki Rustler, jak teraz w niego gramy, myślę, że może w ramach strumyków. Kto wie, kto wie. Ja tymczasem wam bardzo dziękuję. <laughs> Zostawcie coś po sobie i do usłyszenia w innych materiałach. Cześć, cześć!